Dzień dobry. Dzisiaj będzie o nowym wyglądzie Facebooka na desktop. Na pewno już się zorientowaliście, oglądając Facebooka na komputerze, że ma on całkiem nowy layout. To jest zmiana, która była długo zapowiadana przez Facebooka i od jakby 1 września jest już obowiązująca. I tak jak Facebook ogłasza, do końca września jeszcze można się przełączyć z nowej wersji na starą wersję i z powrotem. Natomiast myślę, że od października będzie ten nowy layout już wyłącznie ten nowy layout i z tego starego już nie można będzie zobaczyć. To, co w tej chwili tutaj widzicie na ekranie, to jest stary layout facebookowy, do którego wszyscy przywykliśmy. Natomiast w tej chwili jest już nowy. I teraz pierwszy element, który ja chciałabym pokazać, to jest jak się przełączyć z jednego na drugi, bo może jeszcze w tej chwili, jeśli nie jesteście przyzwyczajeni do nowego, a potrzebujecie coś pilnie znaleźć, zrobić i nie wiecie, gdzie to jest, to może przez chwilę będziecie chcieli jeszcze wrócić do tego starego layoutu. Dlatego pokażę, gdzie można znaleźć to przełączenie ze starego na nowy. Natomiast radzę się już zacząć przyzwyczajać do nowego, bo prawdopodobnie od końca września ten stary layout całkowicie zniknie. W starym layoucie, jak jesteśmy, tak jak widać tutaj, żeby się przełączyć na nowy, trzeba otworzyć na tej niebieskiej belce na górze strzałeczkę, gdzie mamy nasze wszystkie funkcje w menu. I tutaj jest nowy element, przejdź na nowego Facebooka. Jak w to klikniecie, to przełączycie się na nowy layout facebookowy, taki jak właśnie ten. Ten layout jest, jak dla mnie nie jest on całkiem intuicyjny. On wygląda bardziej jak layout na telefon, a ponieważ jest na komputerze, więc wszystko jest rozciągnięte po prostu niemożliwie dużo na boki i trochę to mi utrudnia życie, ale okej, jeśli jesteście na swojej jak gdyby stronie głównej, tak jak ja tutaj w tej chwili, no to na górze mamy tradycyjne menu, gdzie możemy sobie przełączyć między naszą stroną z tak zwaną ścianą z postami, które Facebook nam tutaj pokazuje i proponuje. Co tutaj na tym mamy? Strony. Strony, które Facebook dla nas proponuje, to jest i nasze własne strony. To jest nic innego jak to menu, które było wcześniej na starym Facebooku, tylko w innym miejscu. Tak naprawdę w tym nowym layoutie nie pojawiły się nowe funkcje, nie ma niczego nowego, co trzeba by było tutaj pokazać, że o, uwaga, pojawiła się nowa funkcjonalność. Nie, to jest wszystko to samo, co było, tylko poukładane w inny sposób. I teraz w tym nowym layoutie, jeśli chcecie na chwilę wrócić do starego, No to wystarczy otworzyć też sobie tą strzałeczkę. Zauważcie, że całe to menu, które było na tej niebieskiej belce kiedyś na górze, to przeszło tutaj na prawą stronę i tak naprawdę tutaj macie powiadomienia z Messengera, powiadomienia od Facebooka i to otwierane menu, które też strzałką się otwierało w starym layoutie, jest tu po prawej stronie pod strzałeczką i tutaj również jest opcja przełącz tymczasowo na klasyczną wersję Facebooka. Jak na to klikniecie, to Facebook prosi Was o podanie opinii, dlaczego chcecie wrócić na starą wersję, czy coś Wam się nie podoba, czy czegoś Wam brakuje. Jeśli Wam się nie podoba, to radzę pisać do Facebooka, że Wam się nie podoba. Jeśli Wam się podoba, no to cóż, piszcie, że jesteście zachwyceni. Jak to pominiemy, no to przejdziemy na starą wersję i będziemy widzieć Facebooka jeszcze przez miesiąc w starym layoutie. Teraz, no właśnie to zrobiłam, a chciałam tego uniknąć, to może wróćmy z powrotem do tego nowego, bo chciałam pokazać, jak można w nowym layoutie, to przez chwilę niech sobie dojdzie do siebie ten Facebook, bo się tutaj miota. Przejdźmy z powrotem na tego nowego, bo chciałam Wam pokazać jedną funkcję, którą Facebook nową wprowadził, która może oszczędzić trochę Wasze oczy, to znaczy można w tym nowym layoutie facebookowym zmienić sobie tło na ciemny, włączyć tryb ciemny i wtedy nasz Facebook wygląda w ten sposób. Jak się do tego przyzwyczaicie, to dla oczu pewnie jest to lepiej i zdrowiej. I teraz, gdzie można szukać swoich rzeczy w tym nowym layoutie? No, musicie się przyjrzeć dokładnie, bo to wszystko, co było, jest, tylko inaczej poukładane. Tutaj to strzałeczka menu to już pokazałam. Tutaj były rzeczy dotyczące ustawień i tutaj nadal jest to menu nasze pod kółkiem, ustawienia i prywatność, gdzie możecie zmieniać różne rzeczy dotyczące waszego profilu na Facebooku. Teraz strony. Gdzie są wasze strony? Wasze strony są albo tu w skrótach, tak jak były po lewej stronie, albo tutaj na górze, jak otworzycie strony, to też będziecie widzieć strony, czyli jakby całe menu ze stronami, moje 22 strony, które ja tutaj obsługuję i wszystkie, które można odkrywać, czy polubiać, czy zaproszenia stron do polubienia. Tu jest, z powrotem wracam na tą stronę główną, na swoją ścianę i chciałam Wam pokazać, jak wygląda w tej chwili też layout strony firmowej, bo wszyscy, którzy poza profilem prywatnym na Facebooku prowadzą jakieś strony, to powinni Zobaczyć, jak w tej chwili strony wyglądają. Ja otworzę swoją stronę tutaj, reklama w internecie. I różnica jest, tutaj jest różnica w layoutie. Tutaj rzeczywiście się nieco zmieniło i trochę w pierwszej chwili ciężko jest się odnaleźć, bo to, co mieliśmy kiedyś na górze, czyli na przykład reklamy, centrum reklam albo narzędzia do publikowania, z których pewnie często korzystacie, jeśli używacie Facebooka na komputerze, to wszystko wylądowało teraz tutaj w menu po lewej stronie. Statystyki również wylądowały w menu po lewej stronie. Jak się otworzy, tutaj jest nawet centrum reklam, co jest pewnie Facebook uznał, że trzeba ludziom pokazać je jakoś bardziej <laughs> na widoku, więc jest jako pierwsze. I tu można podglądać wszystkie swoje reklamy i grupy odbiorców. Powiadomienia również wylądowały, nie ma już ich na górze, tylko wylądowały tutaj z lewej strony. Jeśli otworzycie, to zobaczycie po prostu wszystkie powiadomienia w takim dziwnym menu jakby z lewej strony i dopiero jak się kliknie w powiadomienie, to tutaj otwiera się jakby pełne powiadomienie po prawej. Trochę jest to dla mnie bez sensu, bo właśnie otwiera się, w ogóle otwiera się cała strona później tutaj z tymi powiadomieniami. To nie jest coś, co ja jestem zachwycona. Jak klikniecie później, trochę też mam pytanie do Facebooka, nie wiem, może ktoś z Was wie, w jaki sposób można szybko wrócić do widoku swojej własnej strony, a nie do widoku mojej prywatnej strony głównej. Bo klikając tutaj na górze na ten guzik z domkiem, na ikonkę z domkiem, wracacie po prostu na swoją ścianę, na swoją prywatną ścianę, a ja bym chciała wrócić z powrotem na swoją stronę firmową. No to jeśli chciałabym tak zrobić, to jedyne, co mi zostaje, to właściwie kliknąć, jeśli przejdę w te powiadomienia, to potem, żeby wrócić na swoją stronę firmową, to chyba mogę jedynie w ten sposób, że klikam w tu po prostu w przeglądarce na cofnij się. I wtedy wracam na swoją stronę firmową. To jest lekki brak według mnie w operowaniu tym nowym layoutem Facebooka. Zmieniło się też o tyle tutaj, jak widzicie, że to menu, no jakby nasze posty na stronie firmowej są tutaj po prawej stronie, a po lewej stronie, zamiast na górze, tak jak kiedyś było, po lewej stronie są te wszystkie funkcjonalności, które kiedyś były podzielone między górę a prawą stronę. Nie wiem, dlaczego w tej chwili to całe menu wylądowało z lewej, a nie z prawej. No cóż, okej. Może ktoś uznał, że tak będzie lepiej. Jak widać, są tutaj statystyki, są informacje, potem jest, jeśli ktoś ma sklep, to ten sklep wylądował dopiero poniżej. Jeszcze nie znalazłam sposobu, to znaczy prawdopodobnie jest i zrobię o tym następny filmik, czy można, tak jak w starym Facebooku, poukładać sobie pewne rzeczy według własnej kolejności. Na przykład ja bym bardzo chciała, żeby ten mój sklep z wyświetleniami na YouTubie znajdował się na górze, a nie tu na dole, więc następny film będzie o tym, jak tutaj w tym nowym layoutie zedytować go, żeby wszystko, co byśmy chcieli, pojawiało się użytkownikowi na górze. Jak wyświetlimy, bo to jest widok, który widzi administrator strony. Jeśli wyświetlimy jako gość, to też ta strona wygląda inaczej niż wyglądała kiedyś. No, niestety trzeba się z tym pogodzić. Już w tej chwili nie mamy czegoś takiego, że na górze były wszystkie nasze zdjęcia, filmy i takie rzeczy, że użytkownik jak wchodził, to najpierw widział to, albo widział najpierw elementy sklepu. A w tej chwili mamy to poukładane od informacji poprzez zdjęcia, filmy i dopiero dalej sklep. Także jeśli jest taka możliwość, żeby to zedytować, to ja to pokażę w następnym filmie. Co jeszcze ważnego, bo no właściwie chyba, tak jak mówiłam, nie ma nowych funkcjonalności w tym Facebooku. Jedyne, co się zmieniło, to poukładanie tych rzeczy i tego menu w inny sposób, więc niestety trzeba zacząć się przyzwyczajać, że po prostu pewne rzeczy są w innych miejscach. I tak jak kiedyś wszystko było bardziej tutaj w tych górnych menu, w tej belce i w menu pod ekranem, tak w tej chwili no, pojawiło się na stronie firmowej, pojawiło się menu z lewej strony, w którym możemy szukać rzeczy, które kiedyś były na górze i po prawej. Jedyna jeszcze rzecz, która też się zmieniła i chyba nie najlepiej, to znaczy nie wiem, mam nadzieję, że Facebook poda wymiary, jakie są w tej chwili nowe wymiary tego baneru tutaj, dlatego że tak jak kiedyś filmy, które były tutaj zamieszczane, były filmami dopasowanymi do całej szerokości ekranu, tak widzicie teraz, że film, który ja miałam tutaj wstawiony na okładkę, jest przycięty, czyli po prostu no, jest filmem w rozmiarze YouTube'a, a mimo że powinien tak naprawdę zajmować cały ten ekran, który był na to przeznaczony. W starym Facebooku tak było. W starym Facebooku ten film wyglądał tak i to też mi się nie podoba. Mam nadzieję, że znajdzie się sposób na to, żeby tę całą szerokość tego baneru wykorzystać. A no tutaj się już przełączył na nowy, ja chcę, a ja bym chciała jeszcze pokazać, jak ten stary wyglądał.
Przejdziemy jeszcze raz na klasyczną wersję Facebooka, żeby tą różnicę zobaczyć. Pominiemy to, niech on się tutaj odświeży. Czyli teraz trzeba tak naprawdę sprawdzić, czy te zdjęcia, które żeśmy i filmy, które żeśmy przygotowali na okładkę, pasują do tego nowego layoutu, bo niestety nie są one automatycznie dopasowywane do tej przestrzeni, którą Facebook przeznaczył tu na górze na baner. Nie jest to dobrze, bo no nie wygląda to najlepiej. Chyba trzeba by było rzeczywiście coś tutaj zrobić, żeby wykorzystać cały ten obszar. Natomiast jakie są rozmiary tego pola, czy to się zmieniło w stosunku do tego obszaru, który kiedyś był, no to dopiero będę ten temat badać i będzie o tym w następnych odcinkach. Kiedyś był taki ładny guzik zmień zdjęcie w tle, o i jak widać ten film, który ja zamieściłam, zajmował cały ten banerek tutaj. W tej chwili po zmianie na nowy layout już nie zajmuje, jest filmem zwykłym w rozmiarze filmu YouTube'owego i nie pasuje. Ciekawe, czy zdjęcia też się tak nie dopasowują, to jeszcze nie testowałam, to pokażę to też w następnym filmie, jak ewentualnie dopasować, bo jak się kliknie na guzik edytuj, to można tutaj w tej chwili co najwyżej zmienić zdjęcie, wybierz ze zdjęć, wybierz spośród filmów, utwórz, pokaż slajdów, prześlij zdjęcie, ale nie można tego filmu, który jest, w żaden sposób dopasować do rozmiaru ekranu. Także to tyle, jeśli idzie o nowy layout Facebooka. Ja nie jestem nim specjalnie zachwycona, bo ewidentnie jest to layout wzorowany na telefonach i po prostu na telefony, tak wygląda w zasadzie tak jak zrobiony na telefony. Być może takie jest dążenie Facebooka, żeby to wszystko było tak samo i na telefonie, i na komputerze, ale no nie po to otwieram Facebooka na komputerze, który ma wielki ekran, żeby mieć takie ograniczenia jak w tej chwili do szerokości powiedzmy takiej jak na telefonie można to oglądać. Jeśli macie jakieś pytania do nowego layoutu, nie jesteście sobie w stanie z czymś poradzić, to piszcie oczywiście w komentarzach, postaram się pomóc. Ja sama będę ten layout jeszcze zgłębiać, te wymiary i te różne elementy, które można tutaj, czy można je przestawiać, bo w starym layoutie można było, natomiast czy w nowym można sobie dopasować kolejność wyświetlania elementów, tego jeszcze nie wiem. O tym będzie w następnych odcinkach, na które serdecznie zapraszam. Subskrybujcie kanał, polubcie film, jeśli Wam się to przydaje, co ja tutaj pokazuję. I piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. Pozdrawiam i powodzenia.